Masaż!
A masz olejek?
<laughs> Mam. Mówię ci, że ja mam tutaj chody. Poczułem się trochę jak taki wielki comeback króla, nie? No kurde, jak ja o tym marzyłem.
Jakąś muzyczkę, coś? Nie? O.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A to by się podoba tutaj?
Podoba bardzo. Ale no wczoraj stresik miałam, dzisiaj już mi minął.
Nie, fajnie dobrze było.
I co, dobrze?
Zajebiście.
<laughs> Zajebiście.
<laughs> Bardzo dobrze.
Nie żałujesz wyboru?
Nie, nie, no co ty. Wiadomo, tu jest mało czasu, ale jeżeli nam się dobrze rozmawia i tak dalej, to myślę, że pójdzie to swoim tempem. Za 4 dni pójdziemy do łóżka i będzie super.
Nie pójdziemy do łóżka?
<laughs> Ała, żartowałem. Żartowałem.
W sensie będziemy po prostu spać razem.
Tak, tylko o to mi chodziło. <laughs> Kurde, ale mi jest dobrze.
To się relaksuj. Też się czuję bardzo komfortowo. Bez takiej spiny po prostu.
Tak.
Chciałabym tutaj serio sobie kogoś tak po prostu no zakochać się.
Mhm.
I sobie spędzić fajnie czas.
Ale od pierwszego włożenia, czy jak?
Od pierwszego wejrzenia.
A, sorry za przejęzyczenie. <laughs> Jaka zadowolona.
Jestem podjarana, nigdy tego nie robiłam.
Nie, no to <laughs> chyba zły pomysł. Mi te ręce tak drętwieją, muszę je gdzieś złapać. O, tak mi będzie lepiej.
Złap sobie. Zamknij sobie oczka i się zrelaksuj. Dajesz radę?
Tak.
Tak, jest okej?
Tak. A sprawdzacie teraz to przyjemność też masowanie?
Tak, fajnie się ciebie dotyka.
Tak?
No.
Coś przeskakuje coś tak.
<laughs> Co ci przeskakuje?
Nic.
Coś w kościach?
W chrząstce bardziej.
Co, jak oceniasz masaż? Dostanę siódemkę?
Dostaniesz dyszkę.
No.